Witam na kolejnym filmie. Dziś zostanie zaprezentowany sposób wykonywania pomiaru rezystancji izolacji kabla. Jest już na moim kanale film pokazujący, jak coś takiego się robi, ale tam był użyty krótki odcinek kabla i na nim była ilustrowana cała procedura. Dziś pokażę taki pomiar już wykonywany na obiekcie w rzeczywistych warunkach wraz z czynnościami przygotowującymi do pomiaru. Co trzeba tutaj zrobić? Zależy to od sytuacji. Trzeba na pewno sobie najpierw sprawdzić ciągłość żył kabla, żeby później nie było niespodzianki, bo jeśli gdzieś będzie przerwa, to pomiar rezystancji izolacji nie obejmie nam tutaj całego odcinka. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Na początek taka uwaga. Tutaj w filmie pomiar rezystancji izolacji kabla został wykonany napięciem równym tysiąc woltów z uwagi na ograniczone możliwości miernika, jaki został użyty. Tutaj jeśli chodzi o normy dla linii kablowych o napięciu znamionowym do jednego kilowolta są tutaj podane. I co teraz w takiej sytuacji zrobić? Jeżeli teraz stosowane byłoby odstępstwo, trzeba powziąć tutaj dodatkowe jeszcze czynności sprawdzające, na przykład pomiar przy wykorzystaniu reflektometru, żeby sprawdzić tutaj strukturę kabla, oprócz takiego pomiaru rezystancji izolacji. Można też wykonać zastępczo pomiar prądu upływowego, ale o tym będzie mowa już na innym filmie. Najlepiej tutaj używać sobie miernika takiego, który nam zapewnia napięcie pomiarowe równe dwa tysiące pięćset woltów i sprawa będzie załatwiona, niejako można by powiedzieć. Ten film jednak skupia się tutaj na pokazaniu całej procedury. A jak ona wygląda? Począwszy od przygotowania, możemy teraz zobaczyć. Tutaj znajduje się wyprowadzenie kabla do złącza. Jest tutaj zasilanie w energię elektryczną budynku tym kablem realizowane.
Przekrój cztery razy szesnaście milimetrów kwadratowych dla miedzi. Na co chciałbym zwrócić uwagę? Tutaj podczas prac doszło do uszkodzenia kabla. Będzie wykonywany pomiar rezystancji izolacji tutaj przed przygotowaniem oświadczenia o gotowości instalacji elektrycznej do podłączenia napięcia. Zostało tak uszkodzony, że mamy tutaj do gołej żyły uszkodzenie izolacji, jak można zauważyć. Teraz tu jest ziemia. Może to mieć wpływ na wyniki pomiarów i może dojść do zafałszowania. Jeżeli tu by była wilgoć, no to na pewno. Końcówka tak wygląda. Zatem trzeba będzie tutaj odciąć ten kabel i odizolować. Następnie porozginać te żyły. Tutaj już mamy odizolowane żyły kabla i porozdzielane. Ja chciałbym na co zwrócić uwagę. Tutaj mamy uszkodzenie izolacji żyły. Jest zanieczyszczenie ziemią. Została izolacja tak daleko ściągnięta, żeby już tam nie było zanieczyszczeń. Powierzchnię żył trzeba przed pomiarami oczyścić, ponieważ zabrudzenia powierzchniowe mają wpływ na wynik pomiaru. Jak możemy zauważyć, jest izolacja większej ilości żył.
Uszkodzona.
Tutaj mamy jeden, dwa, tutaj trzecia żyła. W tym miejscu mamy taką draśniętą powierzchnię. Ale dwie żyły są uszkodzone tak, że trzeba będzie je tutaj poskracać. Oczywiście wszystko trzeba oczyścić. Tutaj powierzchnie żył kabla są oczyszczone. Oczywiście już tutaj powłokę oczyścić nie sposób, bo znajduje się to w ziemi. Widoczne są tu uszkodzenia. Wszystkie żyły są tak ułożone, że nie stykają się ze sobą. Teraz pora podłączyć miernik. Teraz pojawia się pytanie, jak przeprowadzić pomiar rezystancji izolacji kabla. Tutaj jest takie połączenie zrobione na czas pomiaru, że wszystkie żyły są połączone ze sobą. Ponieważ sprawdzamy rezystancję izolacji między tutaj połączonymi ze sobą żyłami a ziemią, tutaj w roli ziemi zostanie wykorzystany uziom budynku. I tak się nasuwa pytanie, ile tu pomiarów wykonać? Według normy sprawdzanie wykonujemy między połączonymi żyłami a ziemią. Należałoby tu wykonać też sprawdzenie rezystancji izolacji pomiędzy parami poszczególnych żył, czyli można by powiedzieć każda żyła z każdą. Teraz zatem podłączyć tutaj miernik. Zacisk plus podłączamy do ziemi. Można też się użyć, posłużyć tutaj specjalną sondą wbijaną w grunt. Zacisk minus tutaj podłączamy do połączonych ze sobą żył kabla. Ktoś może się zastanowić, przecież zacisk plus tutaj tak jakby pod-, to tak jakby podłączyć przewód fazowy do uziemienia. Ale jeżeli zrobilibyśmy to odwrotnie, w tym wypadku jest też problem związany z zjawiskiem elektroendoosmozy, co może spowodować, że wartości będą zawyżone rezystancji izolacji i musimy mieć to także na uwadze. Jeżeli teraz nie podłączylibyśmy się w ten sposób, co się stanie? Mielibyśmy na przykład gdzieś tutaj przebicie, połączenie ze zbrojeniem. Może się coś takiego też zdarzyć. Wtedy ono by wykryte nie zostało. A zatem zaczynamy pomiar. Potwierdzam rozpoczęcie pomiaru. No i mamy, jak widać, wzrost teraz. I tutaj mamy dźwięk, który się pojawia co pięć sekund. Pozwala nam pobrać charakterystykę i wyznaczyć współczynniki absorpcji, wskaźniki polaryzacji. To nam pozwoli znacznie więcej informacji uzyskać niż taki zwykły pomiar rezystancji izolacji. No i teraz czekamy. Mamy takie wahania. To świadczy na przykład o zabrudzeniu powierzchniowym izolacji żył kabla. Było pokazywane w poprzedniej części filmu, jak to wszystko wyglądało, dlatego czekamy. Jeżeli by był miernik tutaj specjalistyczny, który ma możliwość pokazywania tych parametrów na wykresie, można wiele informacji by było uzyskać. I teraz widać, że czas pomiaru nie jest czymś, co możemy sobie dobierać, tak jak pokazywałem na filmie, gdzie był film instruktażowy, długość odcinka kabla niecałe dwa metry, pomiar trwał jedną minutę. Czy wynik kiedy wychodzi nam tutaj poza zakresem? To trzeba dobierać stosownie do długości linii kablowej, bo zdarzyła się sytuacja kiedyś w komentarzu, nawet zarzut o to, że trafiali się pomiarowcy, którzy w ten sposób wykonywali pomiary rezystancji linii kablowych, które miały znaczną długość w ten sposób, że czas trwania pomiaru była jedna minuta, bo tak było pokazane. Ale tutaj naprawdę należy obejrzeć też pozostałe filmy dotyczące tego zagadnienia. Niejako obejrzeć film, a obejrzeć film ze zrozumieniem to zupełnie coś innego, bo były na filmach też pokazane wykresy w zależności wartości rezystancji izolacji od czasu trwania pomiaru. I musimy tak długo pomiar wykonywać, aż ta wartość rezystancji izolacji nam się ustabilizuje. Na pewno tutaj dla długości kabla wynoszącej ile tu?
trzydzieści, czterdzieści metrów.
Około czterdziestu metrów czas takiego pomiaru to nie będzie jedna minuta, tylko znacznie więcej. Możemy cały czas obserwować, jak teraz rośnie nam wartość rezystancji izolacji. To jeden pomiar, a jeszcze będzie teraz wykonywany między poszczególnymi żyłami. I nawet jeśli wartość tutaj wyniku pomiaru na początku by była poza zakresem pomiarowym miernika, też należy tutaj poświęcić na ten pomiar odpowiednią ilość czasu, bo może się okazać, że gdzieś będzie uszkodzenie, które po jakimś czasie się uwidoczni. I naprawdę, żeby nie wpaść tutaj w pułapkę, że potrzymamy tutaj przyłączony miernik do żył kabla raptem minutę, że jest wszystko w porządku, czy nawet krótszy czas, a okaże się, że jednak nie. Bo teraz, jeżeli coś tutaj wyjdzie, miejsca uszkodzeń kabli możemy lokalizować na przykład przy użyciu reflektometru, co nam pozwoli znaleźć dokładne miejsce i rodzaj uszkodzenia. Widzimy, wartość rezystancji izolacji cały czas rośnie. Już mamy wyniki oscylujące w granicach jednego i sześć dziesięciusetnych gigaoma. Ale jeszcze czekamy. Widzimy, jeszcze jakiś wzrost jest, więc jeszcze czekamy. Nic się nie dzieje. To nie jest wyścig pokoju, bo my się pośpieszymy, zaoszczędzimy parę minut, a prokurator potem może zapukać, czego nikt by nie chciał. Jeszcze rośnie. Cały czas rośnie. Tutaj już został uzyskany wynik w okolicach dwóch gigaomów i na, teraz pomiar zostanie tutaj wstrzymany. Jest jeszcze rozładowywanie obiektu. Trzeba na to zwracać uwagę, żeby później się nie okazało, że chwycimy się tego kabla i dojdzie do porażenia prądem. I teraz pomiary będą tutaj wykonywane między poszczególnymi parami żył. Ja już przedstawię wyniki, jak to wszystko będzie wykonane, żeby nie przedłużać. Na, na początek mamy tutaj takie podłączenie i zaczynamy.
Ja już pokażę potem zestawienie wyników, jak wszystko będzie gotowe. Tutaj jest pokazany sam pomiar rezystancji izolacji kabla bez y, wcześniejszego sprawdzenia ciągłości żył. Tutaj się wykonuje tak samo jak y, pomiar ciągłości przewodów ochronnych i połączeń wyrównawczych. To sprawdzenie jest to niejako czynność dodatkowa, ale należy też o niej pamiętać, żeby później nie było niespodzianki. Tutaj przy okazji postarałem się niejako upiec dwie pieczenie na jednym ogniu i przy okazji wykonać pomiar współczynnika absorpcji, aby mieć więcej informacji o stanie izolacji. I takie działanie da nam możliwość porównania tego, jak ma się taki zwykły pomiar rezystancji izolacji, a dodatkowe parametry, jeśli chodzi o ocenę jej stanu, bo można teraz uzyskać więcej informacji będzie. A jeśli chodzi o uzyskane wyniki pomiarów, zestawione są one w tej oto tabeli.
I tutaj też wykonałem dla uzyskania dodatkowych informacji trzy pomiary współczynnika absorpcji. Zrobiłem to z ciekawości, aby tutaj też można było zilustrować i, i ile informacji możemy uzyskać, a tak prezentują się wartości rezystancji izolacji. Tutaj między połączonymi żyłami kabla a ziemią jest to dwa i jedna setna gigaoma. Jest oczywiście też podany tutaj błąd pomiaru, który wynosi cztery procent wartości mierzonej plus sześć cyfr. Zmierzona wartość rezystancji izolacji między przewodem fazowym a neutralnym dla fazy L jeden to jest osiem i pięćdziesiąt siedem setnych gigaoma. Między przewodem fazowym L dwa a przewodem neutralnym jest to siedem i szesnaście setnych gigaoma, siedem i pięćdziesiąt trzy setne gigaoma jest to wartość rezystancji izolacji zmierzona między przewodem fazowym L trzy a przewodem neutralnym. Jeśli chodzi o pomiar rezystancji izolacji między przewodami fazowymi L jeden i L dwa, jest to siedem i czterdzieści siedem setnych gigaoma. Między przewodami fazowymi L jeden i L trzy wartość rezystancji izolacji jest równa osiem i sześćdziesiąt siedem setnych gigaoma. I tutaj wartość rezystancji izolacji między przewodami fazowymi L dwa i L trzy to siedem i dwadzieścia dziewięć setnych gigaoma. Jeśli chodzi o wartości tutaj współczynników absorpcji, dla pomiaru tutaj między przewodem fazowym L jeden a przewodem neutralnym wyszło dwa i dwadzieścia setnych. Dla pomiaru między przewodem fazowym L dwa a neutralnym wyszło jeden i siedemdziesiąt sześć Z kolei dla pomiaru między przewodami fazowymi L jeden i L trzy wyszło dwa i pięć setnych.
To by było tyle, jeśli chodzi o kwestię pomiaru rezystancji izolacji kabla tutaj w warunkach rzeczywistych. I sam zauważyłem tutaj po wyświetleniach też, że najwięcej wyświetleń mają filmy pokazujące sposób wykonania jakiejś czynności. Jeśli chodzi o wprowadzenie, zainteresowanie jest dużo mniejsze. Dlaczego o tym mówię? Bo bez tutaj zaznajomienia się z istotą wykonywania pomiaru, ze zjawiskami, jakie podczas takiego pomiaru zachodzą, nie sposób później przejść do realizacji. No, wiele osób interesuje, jak coś wykonać, jest rzeczą oczywistą. Ale tutaj trzeba też znać tą stronę techniczną i zjawiska, jakie zachodzą, aby móc zrozumieć to, co się dzieje, bo inaczej nie jesteśmy w stanie prawidłowo tutaj zinterpretować wyników pomiarów. Teraz wyniki pomiarów, które zostały tutaj uzyskane, zostaną wykorzystane w filmie, gdzie będzie pokaz praktycznego sporządzania protokołów z pomiaru rezystancji izolacji. Jeśli chodzi o interpretację wyników, informacje na ten temat są zawarte w innych filmach znajdujących się na moim kanale, które są poświęcone tematom związanym z pomiarem rezystancji izolacji. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.